Oni mówią, że na zbu masz problem, że to jest zbu, że chcą, żebyś powiedziała, jakbyś zaśpiewała więcej energii na zbu. Czekaj, gdzie mamy ten moment, zbudujmy most? Więc, bo mamy beznadziejnie, więc zbudujmy most.
Nie, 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 nie. To jest już usunięte, już nie ma.
A jakby było budujmy most?
Dobra.
Byłoby łatwiej, bo by ma mocniejszy atak po prostu niż z, nie?
Dobra. Mhm, dobra.
Z zawsze jest przyczajki. Dobra, spróbujmy ten, po prostu zrób a cappella na razie.
Mhm. Budujmy
I widzisz?
most!
A zrób. Budujmy most!
Budujmy most!
Mo! Wytrzymaj. O!
Most!
Po prostu szczęka w dół.
Okej.
I na U to też nie jest bu, tylko to jest bu. I jeszcze to, bo tego mi brakuje. To się stąd wzięło, no.
<laughs> Wiem. Budujmy most!
Patrz, masz zrobić to.
<laughs>
Budujmy most! Tu. Schyl się po prostu w tym momencie.
Mhm.
Mikrofon to wytrzyma, bo to jest Neumann. Daj, <laughs> no spróbuj.
Budujmy most!
Ale ty nawet jak śpiewasz, patrz. Budujmy i się uśmiecham.
Mam to, mam. Budujmy most!
Wtedy wytrzymasz. Musisz tak.
Kozy Zeusz.
Mo. Daj. Zrób o.
O!
Nie. Szczęka w dół.
O!
A zrób szy.
O! Trzy!
Szy.
Trzy!
Nie. Ty robisz szy. A ja chcę szy.
Trzy!
A nie uśmiechaj się.
Okej.
Nie uśmiechaj się. To nie jest funny. Szy.
Trzy!
Wykrzycz do mnie. Ela!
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 Nie na Ela, tylko Ela!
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 Most!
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 Nie!
Oh!
Most! O!
Oh!
Most!
Most!
Widzisz, że zaczyna wychodzić tu. Zbudujmy most!
Zbudujmy most!
Albo budujmy. Budujmy most!
Okej, dobra. Będę.
A żeby, Przemek, było na budujmy, to by trzeba frazę zmienić, żeby było budujmy most! Wtedy będzie na budujmy, zbudujmy most! Tak będzie łatwiej, bo to robisz pa, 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 a jakby para, pa, pa.
Już od razu lepiej.
Zróbmy tak, budujmy most! Będzie mocniejsze to wejście.
I widzisz wszystko.
Spróbuj tak. That's all. Budujmy most! Musisz to powiedzieć. Ona nie może tego zaśpiewać. Ona budujmy most! Musi wtedy być tak.
A niech całe Budujmy most zaśpiewa ci utwór.
Budujmy most!
Raz, tylko raz.
Ale ona musi to na przydechu zrobić. I ja nie wiem, to jest przejściowa nuta, to jest trudna nuta.
Dobra, ja się nie.
Budujmy most!
Jeszcze więcej ciepła dołóż.
Czy nie było fajniej nawet teraz?
Budujmy most!
Nie było, nie kupować? Dlatego mówię raz tylko, tak?
No i to... O, jeszcze raz, ale to już, to było, wiesz, to była twoja naturalna dynamika.
No i słyszycie?
Budujmy
Proszę? Aha. No to powiedz to.
Jest zbyt legato. Nie, to nie ma sensu przerwała muzyka.
A mam takie...
A nie chciałabyś tutaj drugich głosów podorabiać?
Ale ja nie produkuję.
Nie. <laughs> Nie, tak serio, nie.
Dobra, ale możesz jeszcze zrobić inaczej. Samotna noc, jeden koc i wiesz, jak teraz to jest.
Nie,
Możesz tak zrobić też.
Nie, to już się rozciągnie, to już się sylaby nie złapią.
Możesz tak zrobić. Jak teraz to jest, tylko masz zysy.
Nie, jak teraz to.
Słuchajcie, ja uważam tak, jeżeli mi nie przeszkadza we frazie, jak słyszę, że ktoś płynnie śpiewa, bo nie ma tutaj, to nie jest taka transakcentacja zupełna.
Ale lubisz zrobić to? Ja wiem, o co mu chodzi.
Ja wiem, o co mu chodzi, o merytorycznie
Powiem wam, że jego propozycja nie jest zła. Ona się dużo nie różni, ale nie jest zła.
Robi się, moim zdaniem, słowotok tam już trochę wtedy.
za dużo się robi. Bo jak coś, to można wywalić słowo teraz. Samotna noc, jeden koc i wiesz, jak to jest. Po prostu wywalić słowo teraz.
I tak jest lepiej, bo jest więcej powietrza, nie tylko o to chodzi. Przy czym teraz
Jeżeli wywalisz słowo teraz, to w ogóle nie ma tematu, po prostu nawet nie możemy ci teraz
No, no i teraz możesz je wyciąć.
zaraz.
Ta zmiana dla tej piosenki nic nie robi. Ona nic.
Odrobinę.
Dla flow nawet psuje, tylko mówię, sensem jest, sensem zrobił.
Możesz wywalić to słowo teraz, ale ja na szczęście jestem krawcową.
Aczkolwiek może się okazać, że przez to będzie mniej kwadratowe.
Jak to jest?
No właśnie, to mówię. No, Ale to trzeba wszystko próbować.
Powinno być.
Dajcie szansę, zaraz będzie z tego jasz.
Przesuń te jak to jest. Jeszcze jak możesz, to refren zmień.
Jeszcze muszę to.